Miesiąc temu, czyli końcem września 2024 roku, miałem ogromną przyjemność znaleźć się na zaproszenie MSI w ich fabryce w Shenzhen, gdzie z bliska mogłem obserwować proces produkcji płyt głównych tego producenta. I dziś ponownie spotykam się z Mobasem spod logo Smoka, mogąc w końcu nie tylko pooglądać, ale także i nieco potestować ich najnowszy produkt w postaci MAG Z890 TOMAHAWK WIFI. Tak, zdaję sobie sprawę, że sama 15. generacja procesorów Intela no nie miała najszczęśliwszej premiery, to nadal jeszcze jest szansa, że Intel wypuści jakieś interesujące procesory pod tę podstawkę, a nawet jeżeli nie, no to z czasem w końcu kiedyś tam potanieją i być może będziecie wtedy szukali płyty, a w takim wypadku ten materiał z testem Tomahawka będzie dla Was jak znalazł, bo będziecie mieli wszystko czarno na białym, jak ta płyta się zachowuje pod najwydajniejszym póki co procesorem dla tej platformy, czyli pod Intel Core Ultra 9 285K. Tak, ciągle się jeszcze tak nazw uczę, ale coraz lepiej mi idzie. Poza tym płyty z serii Tomahawk to najczęstszy wybór wśród osób poszukujących czegoś z wyższej półki, kompleksowo wyposażonego, ale wycenionego jeszcze w granicach rozsądku w obrębie oczywiście danej generacji chipsetów. I tak, to zabawne, również o tym wiem, nowa podstawka Intela równa się wyższe ceny płyt głównych. I tak generacja w generację. Zresztą narzekanie na ten proceder zaczęło się już przy premierze LGA 1200 i nie ominęło też rzecz jasna LGA 1700, więc i przy najnowszej podstawce 1851 Intel postanowił podtrzymać tradycję. Wracając jednak do naszego Tomahawka. Płyta jawi się bardzo masywnie. Rozmieszczenie niektórych gniazd i portów uległo relokacji, jak na przykład wtyczek EPS. Te nie są już wciśnięte pomiędzy radiatorami sekcji zasilania przy lewej górnej krawędzi. Teraz dodatkowe zasilanie procesora będzie podłączane po prawej stronie, tuż nad gniazdami pamięci operacyjnej. A skoro już o niej mowa, sama konstrukcja zapięć dla banków RAM też uległa przearanżowaniu, co wynika bezpośrednio z umiejscowienia wtyczek EPS. Zatrzaski banków pamięci zostały przeniesione z góry na dół, co ułatwia odbezpieczenie gniazd konieczne do montażu czy demontażu kości. Na starym miejscu wtyczek znalazł się za to samotny port czteropinowy dla wentylatorów, przez co prawy górny róg płyty zrobił się teraz wyjątkowo tłoczny. Odnajdziemy tam bowiem pionowo umiejscowione złącze CPU Fan 1 oraz poziomo rozlokowane wtyki dla pompy IO czy tak zwanego SysFana. Tuż pod nimi mamy diody debug do szybkiej diagnostyki, a gdyby tego było mało, jest to zainstalowany jeszcze dodatkowy wyświetlacz kodów, który pomoże rozszyfrować ewentualne problemy z naszym sprzętem. Pod nim standardowo złącze 24-pinowe do zasilania płyty, jednak przesuwając wzrok poniżej, robi się już ciekawiej, ponieważ wyłania się kolejna nowość w postaci enigmatycznie oznaczonego gniazda JAF2, stanowiącego jeden wtyk dla trzech osobnych przewodów niezbędnych do zarządzania chłodzeniami typu All-in-One. Po drugiej stronie Nowego 11-pinowego wtyku mamy zatem złącze 4-pinowe dla wentylatorów, sterowanie USB dla pompki oraz wtyk ARGB. Taką wiązkę możemy wyprowadzić na rewers ścianki montażowej i podłączyć tam niezbędne przewody IO. Co istotne, nadal do dyspozycji użytkownika są dwa pełnowymiarowe wtyki USB na dolnej krawędzi, a multizłączka ma tylko pełnić przedłużenie funkcjonalności Easy Connection, czyli misji MSI, w myśl której użytkownik ma w przystępny sposób obsługiwać swoją płytę. Wracając do prawej krawędzi laminatu, znalazły się na niej jeszcze gniazda USB do wyprowadzenia na przedni panel obudowy w postaci złącza 19-pinowego dla portów USB typu A oraz wtyczki dla portów USB typu C, która wspiera przepustowość 20 gigabitów na sekundę i ładowanie Fast Charge do 27 W. Prawą krawędź wieńczą 4 złącza dla dysków SATA. Przy dolnej krawędzi znowu spory tłok. Zaczynając od prawej strony wita nas JFP1, do którego producent dorzuca przelotkę, dzięki której możemy przenieść podłączenie przycisku Power Reset i całej reszty w mniej widoczne miejsce. Tuż nad nim czteropinowy konektor dla głośniczka oraz zworka do odcięcia podtrzymania zasilania z baterii. Kolejno dwa złącza ARGB, trzy wtyczki czteropinowe dla wentylatorów, wspomniane już 9-pinowe wyjścia USB i ciekawostka, złącze 8 pin do zasilania kart graficznych. Docelowo ma ono wspomagać zasilanie najwydajniejszych kart graficznych w postaci np. RTX-ów 4090 czy nadchodzącej serii RTX 5000 i być rekomendowane przy ich użyciu, ale choć nie próbowałem, rzekomo może też zasilić niezależnie karty graficzne z TGP do 140 W bez konieczności podłączania ich własnych dedykowanych wtyczek zasilających. Dalej, na lewo, został już tylko gąszcz wystających pinów od gniazd diagnostycznych oraz z tych bardziej przydatnych rzeczy przeciętnemu użytkownikowi złącze RGB, ARGB i klasyczne wyjście 9 pin audio na przedni panel. Płyta ma więc naprawdę bogate wyposażenie już z poziomu laminatu, a nie zapominajmy o tylnym panelu, gdzie również istotnych złącz nie brakuje. Składają się na nie wyjścia takie jak HDMI, dwa Thunderbolty 4 o przepustowości 40 gigabitów na sekundę, zakończone złączem USB typu C oraz dodatkowy port USB typu C o przepustowości 10 gigabitów na sekundę. Nie zabrakło oczywiście klasyki w postaci USB typu A, przy czym te czerwone mają przepustowość do 10 gigabitów, a te niebieskie 5, czyli są naprawdę bardzo szybkie. Fajnie, że w standardzie producent wrzucił na tylny panel przycisk flashowania BIOS oraz czyszczenia jego ustawień. 5-gigabitowy LAN, wyjścia dla anteny Wi-Fi oraz dwa mini jacki w pakiecie ze złączem optycznym to już bezpośrednie zakończenia dla naniesionych na laminat chipów od Intela oraz Realteka, gdzie ten pierwszy oddaje do dyspozycji układy Killer E5000 oraz BE1750X z Wi-Fi 7, a ten drugi dźwiękówkę z kodekiem ALC 1220p.
W pudełku poza płytą mamy też kilka przydatnych akcesoriów. Z tych będących jednoczesną nowością warto wyróżnić wspomniany już wcześniej przewód łączący trzy odrębne wtyczki w jeden kabel, który znacznie ułatwia podłączenie chłodzeń typu All-in-One. Z fajniejszych rzeczy w pudełku znalazł się jeszcze pendrive 32 GB z wszelakimi instrukcjami, biosami czy sterownikami oraz dodatkowym oprogramowaniem i nie zabrakło też ułatwiających życie naklejek, wymiennych klipsów dla dysków, dedykowanego klucza do ich odkręcania i relokowania oraz papierologii i anteny Wi-Fi. A propos montażu dysków. Nowością dla tej generacji płyt jest system montażu radiatorów. Zamiast je przykręcać na sztywno, teraz niektóre z nich można po prostu zdemontować za pomocą mechanizmu z blokadą na sprężynie. Jest to bardzo wygodne i redukuje ilość narzędzi niezbędnych do budowy peceta. Warto również nadmienić, że same klipsy dla dysków to bardzo wygodna sprawa, choć mogą się wydawać dla niewtajemniczonego użytkownika nieco nieintuicyjne na początek. Głównie temu, że stawiają dosyć spory opór i pewnie parę postów na grupach technologicznych upłynie, zanim ludzie ogarną dokładnie, jak to działa i jak z tego korzystać. MSI Z890 TOMAHAWK WiFi posiada 16-fazową sekcję VRM z 90-amperową konstrukcją stopni zasilania, co już na etapie prezentacji w Shenzhen zapowiadało, że nowa generacja procków Intela będzie wymagająca. W sekcji MOSFETów znalazły się jeszcze trzy dodatkowe zestawy odpowiedzialne za zasilanie System Agent, Integry oraz resztę pomniejszych układów, oznaczonych grupowo jako V, N, N, A, O, N. Ogólnie wszystko jest szczelnie zasłonięte sporymi radiatorami, które skutecznie odprowadzają ciepło z dławików i tranzystorów. Przetestowałem ich wydajność za pomocą Intel Core Ultra 9 285K, którego obciążyłem Cinebenchem R23 w czterech trybach zasilania: domyślnym Intela, MSI Performance, MSI Extreme oraz MSI Unlimited. Co ciekawe, tryb domyślny, ten intelowski, okazał się co do zasady przystępniejszy niż najniższy z wariantów od MSI, mimo że MSI-owy miał teoretycznie wyższe limity mocy. Ciekawie to wygląda w samym rozkładzie punktowym, równa się wydajności procesora otrzymywanej po 10-minutowym teście w Cinebenchu R23. Na jego podstawie bowiem można wysunąć wniosek, że tryb ekstremalny oraz defaultowy są w zasadzie najbardziej optymalne i najbardziej opłacalne w użytkowaniu, przynajmniej do czasu, aż nie zerknie się na temperatury procesora ukrytego pod nowością od MSI AIO 360 mm, oznaczonym jako MAG CoreLiquid i360. W dwóch dolnych trybach radzi ono sobie z Ultra 9 całkiem przyzwoicie, aczkolwiek mówimy tu o limicie poboru mocy do 250 W. Kiedy limit zwiększa się do 300 lub całkiem znika, przy długotrwałym obciążeniu robi się no nieco ciepło. Limit CPU w BIOS to 105 stopni Celsjusza i można go podnieść maksymalnie do 115, co widziałem już w laptopach z mobilnymi procesorami Intel Ultra, ale jeśli chcielibyście używać komputera długo i zależy Wam na stabilności, to raczej odradzałbym zmianę tego parametru. Wpływ zmiany trybu zasilania procesora przekłada się też rzecz jasna na pobór energii elektrycznej. Przeskok z domyślnych limitów na spuszczone z kagańca Ultra 9 to wzrost konsumpcji prądu o ponad 50 W, czyli 13%, co w rezultacie daje 9% wzrost maksymalnej temperatury. Na dokładkę test praktyczny, konwersja pliku 4K MKV do MP4 i rozłożenie wyników w zasadzie na pograniczu błędu pomiarowego, choć nadal wizualnie w schemacie z Cinebencha. No prawie w schemacie z Cinebencha, bo test na ustawieniach Extreme wypadł najlepiej spośród reszty trybów pracy sekcji. MSI MAG Z890 TOMAHAWK WIFI dowozi. Wyposażenie jest na bardzo wysokim poziomie i generalnie płyta oferuje wszystko, co jest potrzebne do budowy wydajnego komputera pod gry lub pracę kreatywną bądź każdą inną. No i przy tym wszystkim, co najważniejsze, jest w stanie poradzić sobie nawet z najwydajniejszym na ten moment procesorem pod ten socket, czyli Ultra 9 285K. Nowy BIOS dopasowany jest kolorystycznie do danej serii płyt. Posiada również możliwość kustomizacji przez umieszczenie ulubionych zakładek na stronie startowej, choć już widok domyślny ma wszystkie najczęściej używane i zarazem najciekawsze funkcje, jak choćby mój ulubiony panel Memory Try It z gotowymi profilami OC dla pamięci RAM, czy bardzo wygodny i przejrzysty moduł sterowania wentylatorami ukryty w sekcji Hardware Monitor. Moi drodzy, premiera 15. generacji procesorów Intela jest niezwykle słodko-gorzkim tematem. No bo po jednej stronie tej właśnie słodkiej są fajne, naprawdę ciekawe innowacje po stronie przede wszystkim producentów płyt głównych i ogólnie liczne usprawnienia w architekturze, których konsekwencją jest chociażby obniżenie konsumpcji energii i też przy okazji obniżenie temperatur pracy samych procesorów i to jest akurat super. No ale po drugiej stronie pozostają wszystkie możliwe kontrowersje związane oczywiście z samą wydajnością, która już no nawet nie tyle, że nie zachwyca, co wręcz uderza i rozczarowuje, jeżeli chodzi o porównanie do poprzednich generacji, w szczególności 13, 14, która też, jak wiemy, miała oczywiście swoje problemy. Ogólnie ja to widzę tak, że Intel ma pewien pomysł w tym momencie marketingowy na to, jak rozegrać cenowo przede wszystkim na rynku te procesory, aby podtrzymać swój żywot w tym momencie, który jest mocno zagrożony przez to, co się dzieje z procesorami konkurencji, ich wydajnością, ale też przy okazji i wyceną. Więc nadeszły w tym momencie dosyć ciężkie czasy, jeżeli chodzi o gaming i jeżeli ogólnie chodzi o budowę nowych pecetów, bo jednostek CPU na rynku jest naprawdę cała masa, ale tak szczerze, bardzo mało modeli jest w tym momencie korzystnie wycenionych i generalnie w ogóle sensownych, jeżeli chcecie zbudować coś takiego, bym powiedział, nawet nie tyle przyszłościowego, tylko ogólnie spoko na tu i teraz, ale właśnie z możliwością też tego upgrade'u w przyszłości. Natomiast jeśli chodzi o samego Tomahawka i podsumowanie tej płyty głównej, jest generalnie w porządku. Boli oczywiście znowu kolejna podwyżka cen. Boli to, że taka płyta w tym momencie kosztuje prawie 1500 zł, co jest naprawdę bardzo wysoką kwotą, ale jeżeli coś się na rynku wydarzy, ciężko mi powiedzieć co, czy to będzie obniżka cen procesorów, czy może z czasem obniżka cen samych płyt głównych, no to Tomahawk generalnie oferuje bardzo fajną jakość i bardzo fajną wydajność, funkcjonalność i ergonomię. Tylko no wiadomo, te ceny, ale być może z czasem one ulegną poprawie, może będą promocje, nie wiem. W tym momencie macie test, no i możecie spokojnie oczekiwać na to, co rynek przyniesie. Oby pozytywne zmiany, oby obniżki cen. Mam taką szczerą nadzieję, trzymam kciuki, aby tak było. A tymczasem dzięki Wam za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach na wszystkich kanałach. Na razie.